Młynarski na wszystkie czasy. Lećcie mi żesz. Filmowiec, pupil publiczności, sztuczka nieduża, ale twarda, wprost nie posiada się z radości. Skręcił polskiego bodyguarda. W tym filmie jest, zapewniam panów, w dialogu, ruchu i kolorze wszystko jak u Amerykanów. Tyle, że gorzej. Prozaik, pupil recenzentów, szczególną ich darzony łaską, z niespotykanym wprost talentem pisze nowelę a la Hłasko. Wypełnia bluzgiem swe obrazki, pląsa i wdzięczy się figlarnie. Wszystko dokładnie jak u Hłaski. Tyle, że marniej. Ja mogę mnożyć te przykłady, czynić dożylne remanenty, lecz wierszyk pisząc świtem bladym, wolę od razu przejść do puenty. Lećcie mi żesz, artyści młodzi, w loty ambitne, własne, górne, bo życie jest najbardziej durne, kiedy jest wtórne.